<clears throat> Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku powiedziałem, że pójdziemy i już przejdziemy grę. Oczywiście tak się stanie. Musimy tylko zejść tam. Nie będziemy się trzymać dróg. Drogi są dla cieniasów. Mogę tutaj zeskoczyć i przeżyć chyba. O kurde, nie przeżyję. Co jest? Jakim prawem? Przepraszam bardzo. Jakim prawem? Stamtąd. What? Nie rozumiem. Okej. Ale teraz tak. Idziemy sobie tu. I to będzie... Przechodzimy już to, nie? Całe. Koniec tematu, nie? Przechodzimy. O, co to było? O nie, ja tu nie chcę być. Okej. Nawet aż za dużo tych dzikich jagód. Nie wiem, gdzie iść. Zupełnie się pogubiłem. Okej, zobaczmy moje notatki. Okej. Mamy. Tutaj. Zeskoczyłem tu. I jest to tu. A, tak, już pamiętam. To tu jest. Ten miś chyba, nie? Ale dawno nie kucałem. Czemu to jest w ogóle? To jest...
Bo już wiem, gdzie jesteśmy. Tak. Jesteśmy. Żyj tam. On będzie sobie jadł na spokojnie. Wyginam śmiało ciało. Maczeta! Idziemy do szóstki. Gdzie on sobie tu będzie jadł? Na spokojnie. Widzicie, on sobie jadł. To chyba tu może. Noc. Noc, bo umrzesz. Do not lose. Tutaj, że <clears throat> śmierć. Czaszka, że <clears throat> dlatego umrzemy. Czyżby nasz... Wyniuchał mnie. Widzowie, ja nie chcę z nim walczyć. Kończą mi się strzały. Strzała. Dlaczego to tak nazywam? Mam 20. Kończą mi się strzały. To jakbyśmy z pistoletu mieli strzelać. <clears throat> Nielogiczne. <clears throat> Naprawdę. Super. Robi wrażenie. I nie, nie robi wrażenia. Ciekawe, czy da się tam od tego misia przejść? Być niezauważonym.
Będę musiał z nim walczyć. Niedźwiedź. Siema. Nie trafiłem. O, tak to skacze. Oła, dostałem. Szybko zabieramy wszystko. No co jest? Chcę tylko strzał odzyskać. Moje. Dobra, tam. Tak? Tam. Dobrze. Nie, proszę. Picie mi się kończy. Szybko. No, koniec. Umarnęliśmy. To już koniec, widzowie. Nie dojdziemy. To jest koniec po prostu, no. Nie mamy czym się napić. Nie mamy czego by się napić. Nic. Wiecie, co ja bym zrobił? Tak, dokładnie to, o czym myślicie. I dał się zabić niedźwiedziowi. Byleby szybko. <clears throat> Jak mi znikną te rzeczy, zanim ja tam dojdę. Koniec. Ja <clears throat> wychodzę z tej gry.
Dawaj. Szybko. Lubi się niedźwiedź. Tak daleko? I ja mam jeszcze z tamtym niedźwiedziem walczyć. Po rzeczach. Życie stracone. To nie ma prawa po prostu tam zostać. A jak ten niedźwiedź ciągle będzie tam żarł, to ja kurde... <laughs> To będzie mega dziwne, <clears throat> bo nie mam nic do picia. Zanim tam pewnie dojdę, to już koniec. Po rzeczach. Pay to win. <clears throat> Griffin. Tutaj. Może mi się jeszcze uda. Czy jestem blisko? <gasps> Udało się, widzowie. To nie miało prawa się udać. Ale jak? Głowa niedźwiedzia. Udało się. Nie mam zamiaru z tobą walczyć. Gdzie reszta moich A tu. <laughs> Udało się. Tak! <clears throat> Teraz byleby szybko. Kozioł, idź stąd.
Gdzie jest? Mam miód? Mam. Szybko, szybko, szybko miód. O, rzesz! Myślałem, że to niedźwiedź. Chyba tędy? Tam. Nie tu. Dobrze. Szybko woda mi się kończy. Tam jest niedźwiedź. Tak, to tu. Czy serio przy każdym znaku musi być niedźwiedź? Patrzcie, ciemno, a jednak za mną światło jest. A nie mam założonej latarki. Tak! Nie. Szybko. Woda mi się kończy. Pragnienie. Zbiornik paliwa, szybko. <clears throat> Wywal miód. 1027. 1027. A miało być tak pięknie.
1027. 1027, 1027. 1027. 1027. To tu, przy tym niedźwiedziu. 1027. Trzymasz. Maniek. Dasz sobie radę. Chrząkaj, ale dasz sobie radę. Tak blisko. A jednocześnie tak daleko. Myślę, że tu na spokojnie dojdziemy. Ale co ja robię? Okej, super. Fajnie, zbiornik paliwa. Zanim ja umrę i wszystko ten, to miną wieki. Mogę, serio, miną wieki. Dawaj. Jedziesz. Tak blisko. A jednocześnie tak daleko. Ale moją tratwę przewraca na lewo i prawo. Przeżyjesz, Maniek. Mówię ci. Przeżyjesz. Tu zostawiam itemy.
Przeżyjesz, Maniek! Zabij. Zabij. 1027. Huch. Na szczęście mam fotopamięć, więc nie będzie spowodować problemów. Fotograficzna pamięć jest super. 1, 0, 2, 9, 7, 1, 0, 2, 7. Mamy to! Widzowie, trzymajcie się ciepło. No i cześć!